Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym porównaniu talii. Dzisiaj będziemy porównywać talię Lenormand, czyli klasyczną sowę, do talii Golden Lenormand Oracle. Ja nazywam się Marzena Trida i pasjonuję się między innymi właśnie porównywaniem tych talii, co autor miał na myśli, jak autor widział daną kartę i żeby nie przedłużać, ja od razu zapraszam Was tam, gdzie mamy tylko i wyłącznie karty, gdzie będę Wam pokazywała właśnie, jakie są różnice. Standardowo zaczynam od opakowania, no przy sowie <laughs> mamy zwykłe, najzwyklejsze pudełeczko po prostu, które niewątpliwie szybko nam się zużyje, zresztą wiem po, po sobie z doświadczenia, że to się bardzo szybko zużywa i niestety trzeba myśleć nad woreczkiem albo jakimś innym fajnym, miłym, dobrym pudełeczkiem. No i tutaj w pudełeczku również mamy małą książeczkę, dobra. Natomiast jeżeli chodzi o Golden Lenormand, no to tutaj już mamy takie, wiecie, pudełko już takie, powiedzmy sobie, z prawdziwego zdarzenia, takie pudełko, które no nieprędko nam się zepsuje. Karta oczywiście dużo większa, tutaj jest sznureczek, za pomocą którego możemy podnieść te karty i jest również książeczka w kilku językach, tak, polskiego raczej nie ma. Nie, nie ma, nie widziałam, ale jest chiński za to, widzicie. Nie, nie ukrywam, nie przeglądałam, bo nie jest mi to za bardzo potrzebne. W każdym razie no, są jakieś tam mniejsze, większe znaczenia kart, oczywiście po angielsku. Też mamy tutaj wiadomości i interpretacje tych kart. Więc no, pudełko, jak widzicie, dużo lepszej jakości. No a teraz już będziemy przechodzić do kart. No i od razu możemy zobaczyć, jaka jest różnica. Jest bardzo duża różnica. Pozwolę sobie wziąć um, kartę też z talii, akurat to jest Wheel of the Year, żebyście też mieli porównanie niejako z tarotem. To jest rozmiar klasycznego Ridera Waite'a i też są to dużo większe karty, więc raczej dla osób, które <laughs> mają większe ręce albo lubią, um, wiecie, trzymać tak trochę inaczej te karty i również mają dużo miejsca na stole. Jeżeli chodzi, niby gramatura, mogłoby się wydawać, że jest ta sama. Te karty są niewiele większe, ale wierzcie mi, że w momencie, kiedy y, trzymamy w rękach, no to tutaj mamy taką większą, większą tekturę. Rewers, tutaj mamy jakiegoś małego kupidyna, tutaj klasyczna sowa. No i lecimy z kartami. No i pewnie Was to nie zdziwi, a może i zdziwi. Jeden do jednego, tylko no tutaj mamy większe obrazki i nie wiem, czy to będzie widać. Chyba widać, jak to się mieni. Tutaj muszę Wam naprawdę powiedzieć, że jeżeli chodzi o to wykończenie takie Do pooglądania, no to robi robotę. Ale jeżeli chodzi o jakiekolwiek, y, cokolwiek innego, tak, jakąś inwencję twórczą, to ewentualnie karty klasyczne są troszeczkę inne, w sensie mm, też jest tutaj, no tak jak widzicie, król czerwo, a niemniej w troszeczkę innej odsłonie, tak, ale lecimy. Drzewo, chmury, żmija czy wąż, trumna, bukiet, kosa i tak jak mówię, no tutaj mamy akurat różnicę na kartach klasycznych, ale jeżeli chodzi o same um, znaczenia Lenormand czy rysunki Lenormand, to mamy dosłownie to samo, tylko wiecie, w powiększeniu troszeczkę i tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście przelecimy wszystkie karty, żeby nie było, że coś tam, wiecie, pościemniałam, tak, że o, jednak któraś karta jest inna. Dobra, no i mamy psa, przyjaciela, człowieka. No mówię, może trochę bardziej szczegółów można się tutaj dopatrywać, no bo ten obrazek jest trochę powiększony, tak, ale e, różnicy jako takiej, czy inwencji e, dodatkowej od autora, no nie uraczymy w tej talii. E, dlatego mówię, to jest fajna talia na przykład na szkolenia, to jest fajna talia, żeby coś komuś bardziej, lepiej, mocniej pokazać, albo właśnie, żeby uuu, niech się mieni, złote, a skromne, ale fajnie na tej karcie akurat to widać. Dobra, tutaj mamy księgę, list, pan, pani, lilia, słoneczko, też zobaczmy, jak to się będzie nam też się fajnie mieni, też się fajnie mieni. Dobra, księżyc, karta klucza, ryby, kotwica, no i na końcu karta krzyża. Także tak to wygląda. Dajcie, kochani, znać w komentarzu, czy pracowaliście z taką talią, czy w ogóle lubicie pracować z takimi trochę większymi kartami, czy może jednak klasyczna sowa, ta mała, jest Wam bliższa. Dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnych odcinkach, w kolejnych odsłonach. Do zobaczenia, moi drodzy.